Dzisiejsza refleksja, którą Bóg nam zadał słowami spotkania, które rozpoczyna historię, w której Syn Boży, Jezus Chrystus, daje swojej matce Maryi i Józefowi wyrazisty znak. Wyrazisty znak, że Jego przyjście jest wydarzeniem, które będzie przerastało wszystko to, co potrafi człowiek zrozumieć, że będzie przerastało nasze ludzkie myślenie, że trzeba się będzie na nowo odnaleźć w tym wszystkim, co Bóg przygotował dla nas. Równocześnie wszystkie te znaki są bardzo w Ewangelii spójne. Trzy dni poszukiwania, trzy dni Jezusa w grobie, trzy dni, które się będą powtarzały i które będą nam ciągle przypominały coś bardzo ważnego. Jeżeli mamy żyć w granicach, które wyznacza Bóg, musimy się zdobyć na pokorę, na ufność i na takie spotkania, które będą nieustannie dla nas przerastającą nas rzeczywistością. To, co dzisiaj zostało nam przekazane, najpierw pokazuje nam rodzinę. Dzisiaj to bardzo ważny obraz. Rodzinę, która idzie do Jerozolimy i motywacje są głęboko zakorzenione w spotkaniu, które tam się przeżywa z Bogiem. Jezus idzie do Jerozolimy mając dwanaście lat, czyli cały rok przed tym czasem, wiekiem, którym młody chłopiec był zobowiązany do pielgrzymki. Widać już, że te słowa przypominają nam, że zwyczajem świętej rodziny była pielgrzymka. Była wejście do domu Ojca. Maryja nie odnajduje się w żadnej takiej słodkiej pobożności. W tej młodej kobiecie ujawnia się cała siła Boga i moc, którą Bóg daje.
Poza tym jest tam siła kobiety, którą Bóg wybrał. Zauważmy, że kiedy sama potrzebowała pomocy od momentu zwiastowania, to jej pierwsza droga prowadzi do drugiego człowieka, do jej krewnej, która z powodu wieku i całej sytuacji potrzebowała jej pomocy, więc nie liczy się z sobą. Przede wszystkim dla niej ważny jest ten drugi człowiek. To jest lekcja, którą ona ciągle pokazuje, ale równocześnie niezwykła siła. Ona przynosi Jezusa światu, a jednocześnie jest pełna pokory i takiej spokojnej dyskrecji. Jej życie to nie jest jakiś głośny występ. Ona, jak jeden z autorów powiedział, przenika się przez, jakby pochylona i niewidoczna przez karty Ewangelii. Bardziej jej działanie, działanie, które prowadzi do wypełnienia tego, co zostało jej powierzone. W tym sensie jest dla nas wszystkich bez wątpienia najważniejszym i najbardziej jasnym i klarownym przykładem naszego życia. To Jezus jest zawsze pierwszy. To Bóg będzie zawsze na miejscu pierwszym w jej życiu, w jej postawach, we wszystkim, co w jej życiu się dokonuje. Czcimy Maryję jako tę, która przyniosła Boga światu, która bez ociągania i zwątpienia szła za Jezusem drogą i która zaprasza nas, byśmy czynili to samo. Czcimy Maryję jako człowieka, który nas wzywa do wiary, do wiary ufnej. Człowiek jest właśnie taki. Jest wezwany do tego, by stawać przed znakami zapytania. Bóg nas też stawia. Jest taka książka Hermesa Ronchi, w której są spisane rekolekcje i w której Hermes Ronchi mówi, że przytacza stare żydowskie powiedzenie, że Bóg stworzył najpierw znak zapytania.
I człowiek jest wprowadzony w tę rzeczywistość, gdzie nieustannie jest pytany. I przytacza tam wiele fragmentów Ewangelii, gdzie Jezus stawia nas wobec pytania. To bardzo ważne. My, współcześni, pyszni ludzie, stawiamy często właśnie pod Boga pod tym pręgierzem. Tak jakby miał wypełniać i realizować ten świat według naszej miary. Chcemy mu narzucić, mówiąc, że odkryliśmy coś w nauce, coś znaleźliśmy i chcielibyśmy to wypełnić i żeby On raczej podporządkował się naszemu światowym myśleniu, światowemu myśleniu niż Jego. Ale te granice, które my przekraczamy, zarówno w historii ludzkości razem z ludźmi i te granice, które są bardzo niepowtarzalne, nasze, osobiste, one zawsze mają być przekraczane razem z Bogiem. Bóg przekracza te granice razem z nami. Jeżeli mimo naszych pytań i niepewności będziemy powtarzali za Maryją Bogu tak w stosunku do Jego planów, to będziemy mieli podobną do niej odwagę i ufność, by się Boże Słowo, by się na Boże Słowo zgodzić i bez stawiania jakichkolwiek warunków, bez potrzeby jakichkolwiek zabezpieczeń. Ale to jest istotne. Maryi nie został zaoszczędzony niepokój, czasem lęk i oczywiście też ból. Wszystko, co jest głęboko ludzkie, ale ona to wszystko pokonuje ufnością większą od tego, co ją na tej ziemi spotyka. Bóg dzięki niej przyszedł na świat w Jezusie Chrystusie i przez to ona również spełnia rolę wyjątkową. Maryja, człowiek, to przestrzeń, w której dzisiaj widać, co Bóg może uczynić w człowieku. Zauważmy te słowa, które zostały nam przekazane. Nie kto wierzy, będzie błogosławiony, ale błogosławiony, bo uwierzył.
Błogosławiona jesteś, bo uwierzyłaś. To jest pochwała wiary. Bóg sam wybrał dla siebie poprzez swego Syna tę ludzką drogę przyjścia na świat. Staje się jednym z nas. I Maryja poprzez sposób, w jaki słucha i przechowuje Boże Słowo, jest przykładem dla nas wszystkich. Towarzyszy Synowi na drodze życia. To wymagało od niej ciągle uczenia się wiary, często trudnego, zaskakującego, a jak widzimy w tym znaku skrzatuskim, również bolesnego, bardzo bolesnego. Wierzyć jak Maryja to znaczy uznać, że nasza droga jest głęboko ludzka, że za, przez zaufanie Słowu zderzamy się z różnymi sytuacjami, również trudnymi. Naszą najlepszą cząstką, która nigdy się nie zużyje, będzie ufność. Ufność, która jest większa od wszystkiego, co nas otacza. Karmieni Bożym Słowem, rozważaliśmy to, widzimy, jak bardzo Maryja staje wobec sytuacji niesamowitej, bo wyobraźmy sobie, kiedy widziała Jezusa krzywdzonego i umierającego na krzyżu, ale również teraz, gdy nam ogłasza wszystkim, że jest nowa nadzieja. Po zesłaniu Ducha Świętego jest z tymi, którymi się jednoczy razem w modlitwie, by otwarte serca doznały mocy Ducha Świętego. I ta mała wspólnota zgromadzona z nią na modlitwie jest wielkim, staje się wielkim pomostem między niebem a ziemią. To jest bardzo ważne. Bóg szukał w narodzie Izraela kobiety, kogoś, kogo mógłby przysłać do nas i uczynić matką syna. Potrzebuje kogoś ze swojego ludu, który mu odpowie tak.
Odpowie tak, jak ona odpowiedziała. Bóg zawsze szuka w nas tych samych śladów. Szuka w nas tej samej odpowiedzi. Oczekuje dzisiaj nie mniej na ludzi, którzy pójdą jej tropem, którzy odpowiedzą wyraziście tak i pokażą to życiem. Pokażą to życiem w świecie, w którym, jak widzimy, to dzisiejsz, dzisiaj jasne, klarowne opowiedzenie się za Jezusem jest opowiedzeniem się, które kosztuje, ale które zawsze dokonuje się wtedy i tylko wtedy, kiedy jesteśmy na modlitwie i przychodzi do nas Duch Święty. Jeden z autorów napisał takie słowa. Bóg chce dzisiaj nieustannie posyłać Ducha Świętego. Bóg chce nieustannie czynić nowe zesłanie Ducha Świętego, ale potrzebne Mu są wieczerniki, miejsca, gdzie ludzie się modlą, gdzie ludzie otwarci trwają na modlitwie. To jest takie miejsce. Wspominany już w rekolekcjach Yves Congar, zapytany przed śmiercią długiego życia, był na wózku inwalidzkim, stwardnienie, przeżywał stwardnienie rozsiane przez długie lata i kiedy go zapytano: Ojcze, co teraz potrzebne światu? A on odpowiedział: pilnie tworzyć miejsca modlitwy, gdzie Bóg będzie doświadczany, będzie dotykalny, będzie przeżywany na sposób Maryi, która go ma w sobie. Stanie się kimś takim. I myślę, siostry i bracia, że to jest taki czas, że ten nasz pobyt w Skrzatuszu przecież ma być tym właśnie, a nie czymś innym. Ma być chwilą, w której my tutaj, w tym świętym miejscu, zostajemy dotknięci. I to jest istotne. Pokażę to pewnym obrazem wspomnianym Hermesa Ronchi. On mówi w swoim jednym z nauczań, mówi coś takiego, że jego nauczycielem wiary w pewnym momencie stało się małe dziecko.
W kościele w Mediolanie chłopiec przyszedł z babcią. Pisze, że może miał z pięć lat. Babcia poszła zapalić świecę, a dzieciak rozglądał się wokoło, patrząc w górę i po chwili zatrzymał się przed wielkim krucyfiksem z piętnastego wieku. Podszedł do mnie, on tam był wtedy w kościele, pociągnął go za rękaw i zapytał, kto to jest? Całkowicie mnie rozbroił. Zamurowało mnie. Gdy usłyszałem to pytanie niespodziewane, uleciały gdzieś mi wszystkie odpowiedzi z katechizmów i credo dziecku, które nigdy nie słyszało o Bogu. Babcia powiedziała mi potem, że rodzice zrezygnowali z wychowania religijnego dziecka. Poczułem, nie, nie, temu dziecku nie można dać odpowiedzi z książki. Poczułem, że pytanie tego chłopca dotyka samego serca mojej wiary. Kto to jest? Zamknąłem w swojej głowie wszystkie książki. Otworzyłem swoje życie. Spojrzałem do środka i coś zobaczyłem. Pochyliłem się, spojrzałem mu prosto w oczy i powiedziałem: wiesz, kto to jest? Ktoś, kto sprawił, że moje serce jest szczęśliwe. To Jezus. Myślę, siostry i bracia, że to jest właśnie to maryjne odbicie życia, ten ślad. Wszystko zdominowane miłością. Nie nawet formułami, dlatego on tak pięknie mówi: pozamykałem książki w głowie, spojrzałem w serce. Jesteśmy na Eucharystii, na najświętszej chwili dnia. I to pytanie, czy my możemy powtórzyć za nią przede wszystkim, za takim świadkiem jak ten zakonnik. Kto to jest? To jest ktoś, kto uczynił i czyni moje serce szczęśliwym. To Jezus. Myślę, że to jest pytanie, które nam zostawia dzisiaj ona, w tym znaku piety, trzymając ciało swojego Syna jedynego, i zostawia nam pszen, który przyjdzie, stając się chlebem, karmiąc nas. Kto to dla Ciebie jest?